Cześć, tu Kuba. Rozwiązałem to zadanie w 6 odcinkach. 5 z nich to bonus dla osób wspierających kanał. Teraz powiem Ci, jak rozwiązać przykład A. Pamiętamy ze szkoły podstawowej, <laughs> że aby dodać dwa ułamki, potrzebujemy wspólnego mianownika dla tych ułamków. Widzimy, że w tych wyrażeniach taki mianownik już jest. To wyrażenie x dodać 2. Zapiszmy więc jedną kreskę ułamkową. Pod tą kreską wspólny mianownik. No i teraz wystarczy tylko, że przepiszesz liczniki, ale uwaga, tutaj ten znak minus musimy uwzględnić w tym liczniku i on będzie nam zmieniał znaki wyrażeń na przeciwne. Następnie redukujemy wyrazy podobne i otrzymujemy 3 dodać 4 to jest 7, odjąć x, podzielić przez x dodać 2. Pamiętaj jednak, że każde rozwiązanie musimy zaczynać od założeń. Otóż w ułamkach algebraicznych zakładamy, że mianownik takiego ułamka jest zawsze liczbą różną od zera. I to będziemy powtarzali w każdym ułamku, w każdym działaniu związanym z ułamkiem algebraicznym. Czyli w tym przypadku x będzie różne od minus dwójki, co oznacza, że dziedziną naszych ułamków będą liczby rzeczywiste z wykluczeniem minus dwójki, ponieważ dla liczby minus 2 tutaj w mianownikach pojawiłaby się liczba 0. Chcemy tego uniknąć, ponieważ w matematyce nie dzielimy przez 0.